Siema, ja jestem Kaczmar i witam was po raz kolejny w prawdopodobnie najlepszym przewodniku po G T A Vice City. W poprzednim odcinku zakończyliśmy na plaży i będzie, w tym miejscu będziemy kontynuować, ponieważ nasza pierwsza ciekawostka znajduje się właśnie w tym miejscu. Dziś pokażę wam, co takiego ukrytego jest na plaży. Ponadto światła przy polu golfowym zachowują się jakoś dziwnie o godzinie dwudziestej trzeciej. Koniecznie musimy to sprawdzić. Ponadto sprawdzimy różne anomalie w downtown, takie jak zawracające samochody oraz kolejny sposób na zgubienie pościgu. W takim razie nie pozostało nic innego niż zaprosić was na...
Żart tygodnia. Czy wiecie, w co grają Węgrzy? Węgry Birds. Chła chła chła.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale podczas żartu tygodnia przechodził koło nas N P C i jego ślady na piasku wyglądają tak, jakby on unosił się w powietrzu. Natomiast ten N P C, który teraz idzie za nami, widać, że jego ślady zachowują się w miarę normalnie. Okej, lecimy teraz zobaczyć, co skrywa jeszcze nasza plaża. Udajemy się w okolice latarni morskiej. Ponieważ jest to ciekawostka dosyć znana, pewnie większość z was wie, że w krzakach nieopodal latarni morskiej ukryty jest wózek golfowy. Jak go zlokalizować? Wystarczy chodzić i próbować wsiadać do czegokolwiek. Jak widzicie, Tony wsiadł nam do czegoś, a konkretnie wsiadł nam na wózek golfowy. Jest to bardzo fajna sprawa, jeżeli potrzebujecie wózka golfowego do misji w salonie samochodowym, a nie potraficie go znaleźć. Tak, wiem, znajduje się przy polu golfowym, ale gdy wykonuje się misję dla salonu samochodowego i szuka się jakiegoś konkretnego auta, to o dziwo wtedy nigdzie go nie ma. I wózków golfowych brakuje również na polu golfowym, a w tym miejscu będzie zawsze, więc jeżeli macie problem i nie możecie go zlokalizować nigdzie, to tutaj na pewno będzie. Kolejną naszą ciekawostką są światła na moście nieopodal pola golfowego, więc pozostajemy w tym golfowym klimacie. Jednakże te światła zmieniają się o godzinie dwudziestej trzeciej. Teraz mamy godzinę dwudziestą trzecią, więc ja idę się przekimać do hotelu i widzimy się na miejscu dnia następnego. Jesteśmy już na moście przy polu golfowym. Jak widzicie, światła już są zapalone. One świecą się na taki charakterystyczny żółty kolor. I cóż, czekamy do godziny dwudziestej trzeciej, żeby zobaczyć, cóż dziwnego z tymi światłami się stanie. Zbliża się godzina dwudziesta trzecia, ja zająłem miejsce na swoim obserwatorium i sprawdźmy, co się stanie.
Ok, jak widzicie, o godzinie dwudziestej trzeciej światła się tak jakby przeładowały, w ogóle cały most się przeładował i teksturki troszeczkę się zmieniły. Jak widzicie, światła ciągle są żółte, tak jak były, ale ich światło, które pada na asfalt, na most, wcześniej było białe, a obecnie jest żółte. Dla porównania daję wam po lewej i po prawej stronie efekt przed dwudziestą trzecią i efekt po dwudziestej trzeciej. Ciekawostkę z lampami na moście mamy za sobą. Teraz pora udać się do downtown i sprawdzić anomalie, które tam występują, a przede wszystkim chodzi o zawracające auta. Zbliżamy się do downtown. Na tej drodze naprzeciwko nas zdarza się, nie zawsze, ale często jest tak, że auta zawracają. O, widzieliście? Właśnie byliśmy świadkami takiego zawracającego auta. Spróbujmy podjechać jeszcze raz. Tym razem trafiliśmy na motor. Motor nie zawracał, aczkolwiek kiedyś na tej samej drodze zdarzyło mi się, że motor jechał sam i za chwilę się przewrócił. Więc ewidentnie coś jest nie tak z tą drogą i coś dziwnego się na niej dzieje. Jedziemy po raz kolejny. Jak śmiałeś.
How dare you!
Jak widzicie, po raz kolejny auto zawróciło, więc to nie jest tak, że jest to przypadek raz na milion, a zdarza się tak dosyć często. Kolejną ciekawostką jest to skrzyżowanie, na którym teraz jesteśmy, całkiem nieopodal tej ulicy, którą badaliśmy. Jak widzicie, samochody tutaj skręcając, te jadąc naprzeciwka w lewo, przejeżdżają przez tą wysepkę po środku. Natomiast wygląda to tak, jakby twórcy gry zapomnieli dorobić tutaj przejazdu po środku przez tą wysepkę.
Nienawidzę tych Blue Boys Team.
Kolejna nasza ciekawostka zakłada kolejny sposób na ucieknięcie policji w dosyć łatwy i przyjazny sposób. Dlatego najpierw musimy spowodować, aby policja nas w ogóle goniła. Ponownie, nie powtarzajcie tego w domu. Chyba że Haitańczyków. Haitańczyków można lać ile wlezie.
You're goddamn right.
Did you take my blood? I hope not.
Słyszeliście to?
Did you take my blood? I hope not.
Czy wziął pan moją krew? Mam nadzieję, że nie. Mamy już dwie gwiazdki i teraz mamy przed kim uciekać. Więc uciekamy. Idea tego triku jest taka, że gdy goni nas policja, wystarczy, że wejdziemy na strzelnicę, która znajduje się w Amu Nation w downtown i automatycznie gwiazdki nam znikną. Sprawdźmy, czy się uda.
Siema.
Póki co gwiazdki mamy, ale cisza. Próbujmy skończyć tą misję. Dali mi nieprzestrzeloną broń. Misja nieudana, ale zobaczcie, gwiazdki zniknęły. Więc udało się, to działa. Okej, pora na kolejną ciekawostkę, ale zanim zróbmy małe zakupy. Okej, mamy snajperkę. A teraz podejdźmy do gościa. Zobaczcie, że on ma logo Rockstar na koszulce. Kolejne ukryte logo Rockstar w Vice City. Teraz zrobię dość ryzykowny krok, ponieważ spróbuję zrobić zbliżenie na to logo, ale bardzo możliwe, że zacznie gość do nas strzelać albo po prostu włączy alarm. Mierzę do niego ze snajperki, ale jakoś nie robi sobie nic z tego. Chyba się mnie nie boi. To źle. Powinien się bać. To wszystko, co dzisiaj chciałem wam pokazać. Dzięki, że dotrwaliście do tego momentu. Jeżeli dotrwaliście, koniecznie zostawcie łapkę w górę, bo to motywuje do robienia dalej odcinków z tej serii. Ponadto zasubskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, ponieważ każdą sobotę ukazują się odcinki z G T A Vice City z tej serii. Nie chcielibyście ich przegapić, uwierzcie mi, a niedługo pojawią się kolejne odcinki z Vice City, ale w innej serii. Zapraszam również na mój drugi kanał Kaczmar Adventure, który poświęcony jest tematyce okołopodróżniczej. Dzięki za dziś, do usłyszenia w kolejnym odcinku za tydzień w sobotę. Cześć!